FAMAS jest dość charakterystyczną bronią. Z magazynkiem w układzie bullpup, czyli za mechanizmem spustowym, jest krótszy od standardowych karabinów szturmowych. Broń konstrukcji francuskiej, jej nazwa w pełni to Fusil d'assaut de la Manufacture Armées de Saint-Étienne, czyli karabin szturmowy z fabryki broni w Saint-Étienne, czy jakoś tak. W kwestii samej roli w dzisiejszych grach często robi za nowoczesną odmianę M szesnaście, broni nastawionej na trzystrzałowe serie. Oczywiście w oryginale nie ma problemu z przełączeniem trybu ognia, jak w większości karabinów. Zaczynając od serii Battlefield, zadebiutował w grach DICE dopiero przy okazji części drugiej, będącej trzecią grą tego I P, a dokładnie w drugim dodatku. Gdy do konfliktu doszła strona europejska, medyk złapał się za francuską broń i jako podstawowy oręż zaczął walczyć z Arabami i Chińczykami. Co ciekawe, FAMAS nie miał szczęścia w tej serii do ich podstawowych osłon, bo by zabijać z niego żołnierzy trójki, musieliśmy poczekać do pierwszego D L C, nawiązującego do dwójki właśnie. W obu przypadkach karabin strzelał standardowo. W przypadku drugiej, najczęściej przywoływanej tutaj marki, francuski karabin padł ofiarą potrzeby różnorodności kolejnych odsłon Modern Warfare. Pojawił się tylko w dwójce, gdzie był typowym zamiennikiem dla również strzelającej seriami M szesnaście. W trójce dostaliśmy odmienny arsenał, choć FAMAS pasowałby do etapów paryskich i do jednostki G I G N. Omawiana broń przeszła testy w tysiąc dziewięćset siedemdziesiątym drugim roku, przez co dziwi umieszczenie jej w Black Opsie, gdzie fabuła kończy się w tysiąc dziewięćset sześćdziesiątym ósmym roku. Był to zabieg o tyle ciekawy, że można gdybać, może to był prototypowy egzemplarz dla oddziałów specjalnych, jeśli tak, to w multi też się strzelaliśmy z karabinu w wersji beta, co ciekawe, strzelającego ogniem ciągłym, inaczej niż w Modern Warfare. Bronią na średni i dalszy dystans FAMAS był też w Spec Ops The Line. Przypadłość trzech pocisków na serię dotknęła i tego egzemplarza, ale oręż w dubajskich przygodach miał specjalne modyfikacje. Francuski karabin miał zamontowany celownik, dzięki któremu celniej strzelaliśmy na większe odległości, ciesząc się iście F P S-ową perspektywą. Broń ta, czy to ze względu na specyficzny wygląd, czy chęci urozmaiceń oręża, pojawiała się w wielu grach. Na szybko jestem w stanie rzucić jeszcze Army of Two, gdzie większość uzbrojenia pojawiała się nieoficjalnie i miała inne nazwy. Bliźniaczy karabin FAMAS nosił tam miano Felin. Ta broń jest jednym z symboli prób nadążania francuskich sił zbrojnych za przodującą całemu światowi armią amerykańską.
Saiga dwanaście. Saiga otwiera jak dla mnie temat strzelb półautomatycznych i automatycznych, bardziej rozpoznawalnych niż typowe pompki. Jest produkowana w rosyjskich zakładach Izhmash. Poza użytkiem w tamtejszych siłach zbrojnych jest też importowana nawet do Stanów Zjednoczonych. Moje wspomnienia z nią związane, tak jak poprzednio, zaczynają się od Battlefielda dwa. Generalnie DICE bardzo chciało osłabić niektóre klasy, by zmusić graczy do wykonywania swoich funkcji. Dlatego mechanik dostał strzelby, by mógł za ich pomocą co najwyżej się bronić. Złota rączka arabskiego M E C dostała właśnie Saigę, co w moim przeświadczeniu minimalnie przewyższało odpowiedniki tej klasy w innych armiach. Ogółem Battlefieldy obfitowały w Saigi, a twórcy wymyślali coraz to nowe kombinacje klas, broni i gadżetów, oczywiście ku chwale balansu. W kampanii singlowej pierwszej części Bad Company była podstawową strzelbą w rękach naszych przeciwników. W multi dzierżyła ją klasa Demolition, oczywiście po stronie rosyjskich oddziałów. Klasa miała zastąpić dawnego antitanka, który poprzednio dzierżył pistolety maszynowe. Teraz DICE eksperymentowało ze strzelbami, by Demolition mógł skupić się na walce z pojazdami. Nowa polityka shotgunu weszła wraz z Bad Company dwa, gdzie żadna klasa nie dostała Saigi na wyłączność, ale była dostępna dla każdego jako zastępstwo dla podstawowego oręża. Ogółem końcówka dwa tysiące dziewiątego i początek dwa tysiące dziesiątego roku kojarzy mi się ze snajperami biegającymi ze strzelbami. Bad Company dwa dało je każdej klasie, przez co zwiadowcy nie musieli kampić, a Modern Warfare dwa testowało większą tolerancję dla pobocznego uzbrojenia, pozwalając taszczyć shotguny niezależnie od broni głównej. Ale Saiga w serii Call of Duty nie była popularna. Battlefield trzy kontynuował pomysł ogólnego dostępu do strzelb, między innymi omawiana broń była dostępna dla wszystkich chętnych zamiast broni głównej. A wracając do konkurencyjnej serii, zanotowałem występ rosyjskiej strzelby tylko w Black Opsie dwa, który jak wiadomo wyróżnia się przyszłościowymi realiami. Saiga wygląda tam trochę inaczej, zwie się w skrócie S dwanaście i pojawia się w kampanii używana przez najemników oraz oczywiście w multi. Bazooka, czyli szeroko rozumiane granatniki przeciwpancerne, przeciwlotnicze, samonaprowadzające i wszystko, co ma wielką tubę z trudem dźwiganą na barkach przez nasze wirtualne alter ego. Bardzo popularne wśród naszych przeciwników i frakcji z uzbrojeniem byłego Związku Radzieckiego było R P G. Oczywiście nie oznacza to, że grali w Dragon Age'a, tylko strzelali z bazuki zwanej Rocket Propelled Grenade z charakterystycznym pociskiem na wierzchu. Taki następca faszystowskich pancerszreków. W łapach tych jedynych dobrych były to na przykład smawy. Używane również współcześnie javeliny i stingery służą natomiast do namierzania pojazdów. W grach serii Battlefield przerzucały się nimi różnego rodzaju odmiany antitanka, a w odsłonie z dwa tysiące jedenastego roku połączono tą funkcję z mechanikiem, przez co można było łączyć naprawianie z niszczeniem.
Dzięki zróżnicowanemu sprzętowi można było polować na pojazdy naziemne lub powietrzne. W grach z serii Call of Duty w kampaniach singlowych zawsze jest traktowana jako zwykła broń, ale na przykład w multi pierwszego Modern Warfare była dodatkowym sprzętem niezależnym od dwóch sztuk broni. Przydawała się, gdy trzeba było strącić wrogi śmigłowiec. Od dwójki bazuki noszą zaszczytne miano broni dodatkowych i używając ich rezygnuje się przykładowo z pistoletu. Dylemat polować na cele naziemne czy powietrzne również tu był ważny przy wyborze swojego modelu. W grach multiplayer z funkcjami dostawała ją klasa z ciężkim uzbrojeniem. W takim Homefroncie natomiast była jedną z tańszych nagród za kolekcjonowanie battle pointów. No i przecież bazooka jest jednym z najstarszych modeli broni w grach, wspominając choćby pierwsze F P S-y i słynne rocket jumpy. Broń dość trudna w balansowaniu, zwłaszcza w kontekście starć piechoty. Pokrótce była, jest i będzie.